Dzień dobry Państwu, Aleksandra Sobieska-Listewnik, zespół Williamsa. Zaczynam taką bardzo szczególną część tej konferencji, gdzie zobaczycie Państwo rzadkich rodziców. Rodziców rzadkich dlatego, że ich dzieci mają diagnozę rzadką, ale to są również rodzice rzadcy, ponieważ znaleźli czas w tej sobie swojej czterdziestoośmiogodzinnej dobie, żeby zorganizować jeszcze wsparcie dla innych rodziców z tej samej choroby rzadkiej. Ja jestem rzadkim rodzicem, ponieważ mój syn Wojtek, to jest Wojtek, przedstawiam, wyraził zgodę na publikację wizerunku, <clears throat> ma zespół Williamsa. O tym, że ma zespół Williamsa, dowiedziałam się dwanaście lat temu. Otrzymałam mail z diagnozą i na podstawie tego maila zaczęła się moja historia związana z chorobami rzadkimi. Być może te zdenerwowanie formą spowodowało, że teraz jestem tutaj z Państwem. Osób z zespołem Williamsa w Polsce mamy około trzystu. Dlaczego mówię około? Ponieważ nie ma jeszcze centralnego rejestru osób z chorobami rzadkimi i nie wiem, ile jest osób z zespołem Williamsa. Wiem tyle, że dwieście osób, dwieście rodzin jest w moim stowarzyszeniu. Na czym polega zespół Williamsa? Jest to mikrodelecja, czyli brak dwudziestu sześciu do dwudziestu ośmiu genów w chromosomie siódmym. Tutaj parę osób już pytało odnośnie leczenia tej choroby. No trudno uzupełnić dwadzieścia osiem genów w chromosomie w każdej komórce ciała, więc u nas leczenia nie ma. Jeden z gen, genów decyduje o tym, że mamy, znaczy dzieciaki z zespołem Williamsa mają za, za mało elastyny. Elastyna to jest białko, które buduje całe ciało człowieka. Od rogówki, tęczówki, mózgu, naczyń krwionośnych. Stąd też ta informacja, że organizmy osób z zespołem Williamsa są szczególne. Co się pojawia takiego, które najbardziej nas dręczy, to opóźnienie umysłowe i niepełnosprawność intelektualna. Ponieważ z racji tego, że nie mamy leczenia, diagnostyka jest dość szybka, kwestia fizjoterapii już dobrze wdrożona, ale my musimy z tą chorobą żyć całe życie naszych dzieciaków. Czyli jeżeli borykamy się z niepełnosprawnością intelektualną, napotykamy bardzo dużo barier, tych systemowych, które wpływają na jakość życia naszych rodzin. Tutaj pan profesor zaznaczył, że te choroby rzadkie rzeczywiście zmieniają nasze życie, naszych rodzin, również w przypadku zespołu Williamsa. Zaburzenia funkcji motorycznych, specyficzny profil poznawczy. Jeżeli usłyszycie Państwo kiedyś stwierdzenie dzieci elfy, to są właśnie osoby z zespołem Williamsa. Dlaczego elfy? No bo te buźki są takie specyficzne. To są nasze radosne, uśmiechnięte dzieciaki, które no, zarażają świat swoją, swoim pozytywnym nastawieniem.
Ten wygląd jest rzeczywiście specyficzny i my już rozpoznajemy jako rodzice te osoby, które mają zespół Williamsa z daleka. Oczywiście zostawiamy zawsze tą diagnozę w rękach genetyków czy lekarzy, ale mniej więcej już wiemy po zdjęciu, które z dzieci są naszymi elfami. Podobieństwo genetyczne, zobaczcie Państwo, tutaj są zdjęcia z jednego z świąt, bo dwudziestego maja mamy Międzynarodowy Dzień Zespołu Williamsa. To są nasze elfiki polskie, które się do Państwa uśmiechają. Problemy zdrowotne. Problemy z sercem, naczyniami krwionośnymi, poziom wapna podwyższony, niedoczynność tarczycy, problemy mięśniowo-szkieletowe, upośledzenie umysłowe. Proszę Państwa, chyba nie ma specjalisty z dziedziny medycyny, którego byśmy nie odwiedzili. Neurolog, kardiolog, gastrolog, endokrynolog, stomatolog, okulista, cała baza lekarzy, więc tych kontaktów medycznych mamy przeszło więcej. Co się dzieje, dlaczego w ogóle podejrzewany jest zespół Williamsa? Najczęściej wynika to z opóźnień i z niskiej masy urodzeniowej. Te dzieciaczki rodzą się bardzo małe i bardzo późno zdobywają swoje kroki milowe. To znaczy, ja tutaj podaję te, te daty na podstawie własnych badań, pewnie w literaturze medycznej mogą być pewne różnice, ale z całą pewnością wiemy, że te dzieciaki rozwijają się wolniej, idą do przodu, ale troszeczkę wolniej. Jest też rozproszenie uwagi, problemy z koncentracją i wszystkie te dzieci wymagają wczesnego wspomagania rozwoju. Dlatego diagnoza zespołu Williamsa już bardzo wczesna pomaga w tym, aby dzieciaki funkcjonowały jak najlepiej z tymi swoimi przeszkodami, które życie im nałożyło. Rehabilitacja ruchowa i specjalne potrzeby edukacyjne. Jeżeli chodzi o te dwie ostatnie, o dwa ostatnie elementy, no to pojawiały się już dzisiaj te opinie, że dostęp do rehabilitacji dla osób, z dzieciaków z rzadką chorobą genetyczną jest właściwie wyliczony na kilka godzin, a tak naprawdę nasze dzieci potrzebują tej rehabilitacji ciągle i to przez całe życie. Ale musimy się albo opierać na prywatnych ośrodkach, ponieważ jeżeli dzieci zdrowe i patrzące bardziej w lewo niż w prawo idą na rehabilitację, to, tak, to wtedy nie ma miejsc dla tych naszych dzieciaków. Dzieci starsze, jeżeli uczą się w szkołach, to wiemy na pewno, że jeżeli zapytamy, ile jest jeden plus jeden, to dostaniemy odpowiedź jedenaście. Jest <laughs> niesamowity problem z matematyką i chwytamy różnych sposobów się, aby dzieciaki nauczyły się liczyć. Między innymi uczymy ich dzięki muzyce, a o tym odpowiem troszeczkę później. Dzieci starsze, nastolatkowie, osoby dorosłe to są osoby, które są chorobliwie przyjacielscy.
My musimy uczyć nasze dzieciaki, że świat bywa różny, że nie możemy do każdego podejść, z każdym porozmawiać, z każ- do każdego się uśmiechnąć. To niby nie wygląda jak duży problem, ale z drugiej strony osoba z zespołem Williamsa nie pójdzie samodzielnie do sklepu, ponieważ istnieje niebezpieczeństwo, że zrobi zakupy wszystkim obecnym w, tej, w tym sklepie. Czyli musimy kontrolować naszych elfów przez całe ich życie. Ten kontakt z osobami dorosłymi tutaj zaznaczyłam, ponieważ rzeczywiście wśród rówieśników oni niekoniecznie się dobrze czują, ale jak spotkają jakiegoś dorosłego, to zagadają, za, zarzucą pytaniami, opowieściami. Czyli ten kontakt z dorosłymi z jednej strony jest fascynujący, a z drugiej strony bardzo niebezpieczny. Emocjonalne reakcje i fobie. Nad tym pracują psychologowie, nad tym pracuje, pracują rodzice, ponieważ no jest to bardzo duży problem, szczególnie przy dzie- u dzieci starszych. Inne przeciwności, które nas spotykają, to nadwrażliwość słuchowa. Jeżeli w bloku pięć klatek dalej jest jakiś remont i jakaś płyta, jakiś, nie wiem, maszyna działa, to są dzieci, które potrafią odczuwać to tak silnie, że nie mogą w ogóle funkcjonować. Stąd te słuchawki wyciszające to jest bardzo taki popularny symbol. Problemy ze zgryzem. Tutaj widzicie dziewczynkę i jej ząbki. Często gęsto tych ząbków po prostu nie ma, ponieważ elastyna również jest w szkliwie. I problemy okulistyczne. Tu jesteśmy taką jednostką, która jest dobrze zaopiekowana, bo mamy specjalistkę, która się nami zajmuje, ale ta, te problemy okulistyczne również się pojawiają, między innymi brak widzenia obuocznego, czyli człowiek patrzy tylko jednym, mózg patrzy tylko jednym okiem w danym momencie, co powoduje, że są bardzo duże problemy w koordynacji, w poruszaniu się. Jakie mamy uzdolnienia? Bo mówi się o tych negatywach i często gęsto rodzice fokusują się na tych brakach czy niedoskonałościach, a fajnym pytaniem jest, co możesz powiedzieć o swoim dziecku, co jest pozytywnego. I pamiętajcie właśnie o tym, rodzice moi drodzy, że każdy z waszych dzieci, nieważne jaką ma jednostkę chorobową wpisaną w książkę, ma zalety, ma swoje cechy, ma swoje umiejętności. W przypadku elfów jest to talent muzyczny. To już dzisiaj tutaj było przywołane. Rzeczywiście to są dzieciaki, które potrafią po jednym wysłuchaniu piosenki zaśpiewać ją w linii melodycznej idealnej i jeszcze do tego w pięciu różnych językach, jeżeli tak tego wymaga dana piosenka. Perfekcyjne wyczucie rytmu to daje między innymi możliwości tej edukacji, chociażby matematyki. Łatwość nauki języków obcych. Generalnie jest tak, że osoby z zespołem Williamsa późno zaczynają mówić, ale jak już zaczynają mówić, to potrafią mówić w każdym języku, jakim przyjdzie im spotkać.
No i to optymistyczne podejście do życia, co uważam za najważniejszą zaletę osób z zespołem Williamsa. Mówiliśmy tutaj o centrach referencyjnych. Można uznać, że naszym centrum referencyjnym jest Gdańsk. Jest ośrodek, w którym nasz anioł, czyli pani profesor Jolanta Wierzba, zajmuje się Williamsami. Jest również wspomniany już tutaj dzisiaj profesor Robert Śmigiel, który zna Williamsy bardzo dobrze. I to jest fascynujące, że są tacy, tacy lekarze, który, którzy tak bardzo chcą poznać zespół Williamsa, że stają się specjalistami. I liczymy na to, że coraz więcej takich lekarzy pojawi się, bo to jest najlepszy sposób na poprawę diagnostyki i leczenia, jeżeli mamy takich zakochanych w elfach lekarzy. Jeżeli chodzi o opiekę pediatryczną, to jeszcze nie jest najgorzej. Generalnie pediatrzy podchodzą do pacjenta holistycznie, wielo, wielowątkowo. Zaczyna się problem, gdy przekraczamy tak zwaną osiemnastą cyfrę w życiorysie. Wtedy jest czarna dziura. Ja bym to powiedziała dosadniej, ale jesteśmy na cenionej uczelni, więc nie będę mówiła brzydko. Czarna dziura polega na tym, że lekarze dorosłych specjalizują się w swojej specjalizacji. I oni wiedzą, że, kardi- że problemy kardiologiczne są w zespole Williamsa, ale nie będą się zastanawiali nad wszystkimi innymi problemami, które istnieją. Szukamy specjalistów dla dorosłych. Szukamy centrów referencyjnych dla osób z zespołem Williamsa, dla osób powyżej osiemnastego roku życia. Rehabilitacja. To jest też Wojtek. Kiedyś go wsadzili w jakimś turnusie rehabilitacyjnym w takie ubranko. Chodził codziennie w tym ubranku. Kiedy wróciłam do przedszkola, w którym normalnie się uczył i spotkałam się z rehabilitantką, jak zobaczyła te zdjęcie, to przeraziła się, chwyciła za głowę i mówi, co ty, matka, z nim zrobiłaś? Uwa- to, to jest taka uwaga drobna, że nie zawsze metody, które stosują rehabilitanci na takich turnusach chociażby, są e, tak naprawdę potrzebne. W przypadku Wojtka rzeczywiście rehabilitacja ruchowa jest cały czas od maleńkości stosowana, ale w tej chwili przechodzimy już bardziej na terapie sensoryczne, terapię ręki i przede wszystkim trening umiejętności społecznych, czyli to, o czym Państwu mówiłam, że musimy pilnować, żeby tych zakupów wszystkim w sklepie nie zrobili. Oczywiście rehabilitacja lecznicza i turnusy rehabilitacyjne, tu największy jest problem wśród osób dorosłych, bo tak jak sami Państwo wiecie, dzieciaki mają jeszcze taki, taką skarbonkę w formule półtora procenta. I z tych pieniążków możemy sobie na turnusy pojeździć. A osoby dorosłe bardzo rzadko już te fundusze zbierają, bo ich postaci, ich historie nie są aż tak interesujące i te pieniążki wpływają w mniejszej ilości i na takie turnusy czy rehabilitację prywatną ich po prostu nie stać.
Co, z czym zmagamy się my, ale myślę, że i wiele, wiele innych chorób rzadkich, wiele, wielu innych rodziców, to jest kwestia problemów z orzecznictwem. Tu nie, no mogłabym mówić godzinami, ale chyba nie będę, bo wszyscy Państwo wiecie. To jest problem związany z edukacją, czyli to kolejne orzecznictwo o specjalnych potrzebach edukacyjnych. To są dostępne oczywiście wczesne wspomaganie rozwoju, edukacja włączająca, integracyjna, ale tak naprawdę większość naszych dzieciaków trafia do szkół specjalnych. Ja uważam, że szkoła specjalna jest świetnym rozwiązaniem i musimy troszeczkę zmienić podejście i zmienić spojrzenie na temat szkół specjalnych, ale jeżeli chodzi o integrację tutaj z rówieśnikami czy z osobami zdrowymi, to jest fikcja. W Polsce nie funkcjonuje w żaden sposób integracja osób z niepełnosprawnością, szczególnie intelektualną, z dzieciakami zdrowymi. Jeżeli chodzi o osoby dorosłe,
Przepraszam, tylko czy powoli możemy konkludować z racji na szacunek dla pozostałych prelegentów.
jeżeli <laughs> już, jeżeli warsztaty zajęciowe są w danym mieście, dobra.
Przepraszam, nie chciałbym, żebyśmy skracali wystąpienia pozostałych stowarzyszeń.
Dobrze, to ja już przejdę na dorosłość.
Przepraszam.
To ja tylko zostawię sobie, przeczytajcie tak szybciutko, nie będę o tym mówić, ale no to jest to, o czym możemy mówić wszyscy, bo to są problemy, które dotyczą nas wszystkich. Ostatni punkt, wsparcie stowarzyszeń i fundacji. To, to jest jedna z informacji, którą muszę podać szybciutko. Prawie dwadzieścia lat temu powstało Stowarzyszenie Zespołu Williamsa. Obecnie zrzesza ponad sto osiemdziesiąt rodzin. Organizujemy zjazdy naukowe, współpracujemy z organizacjami europejskimi, jesteśmy członkami Federacji Europejskiej Stowarzyszeń Zespołu Williamsa. Współpracujemy również z Eurordisem. Tutaj w Ernie Itaka tworzymy, jestem jedną z, z uczestniczek tworzenia guideline'u, czyli wytycznych klinicznych dotyczących zespołu Williamsa. Tworzymy również ro-, razem z innymi organizacjami pacjenckimi Ruch Społeczny Regeneracja, aby o te nasze wspólne, wspólne wartości dbać. To jest zdjęcie z naszego zjazdu stowarzyszenia. Spora, spora ekipa, dwieście trzydzieści osób w zeszłym roku na zjeździe, więc spora też inicjatywa. To są również dzieciaki z poprzednich zjazdów. To jest spotkanie regionalne w Poznaniu, bo również spotkania regionalne organizujemy. To jest mapa Europy, gdzie stowarzyszenia zespołu Williamsa są i to jest właśnie nasza Federacja Europejska. I kontakt do nas, jeżeli ktoś byłby zainteresowany poznaniem bliżej zespołu Williamsa, to są miejsca, gdzie można te informacje uzyskać na Facebooku i na stronie internetowej. Mamy też taką wspaniałą książkę wydaną przez panią profesor, znaczy dzięki pani profesor Jolancie Wierzbie, Medycyna Elfów, którą polecam. Niestety niedostępna w komercyjnej sprzedaży, ale w stowarzyszeniu jak najbardziej dostępna. Bardzo dziękuję i proszę bić brawo nie tylko mnie, ale również wszystkim rzadkim rodzicom, którzy są tutaj na tej sali.